Cześć, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj serdeczne podziękowania dla widza, który dał mi 600k, Matt Caesar, 661 level. I ogólne wielkie podziękowania. O, zobaczcie, to ten ziomeczek, tu mi kopsnął hajsik, widać wszystko. Podziękowania na pak mi dał, o. No i dobra, i zaczynamy już odcineczek. Teraz sobie cisnę, bo skończył mi się imbuing na tej zbrojce. Na szkoda mi kupywać za hajsy, bo jestem tibijskim Januszem. Dlatego lecę sobie zdobyć itemki właśnie do tego, tylko najgorzej, że ja tylko mogę sobie zrobić chyba intrykatę, ten wysysanie życia na zbroję. Ale ogólnie myślałem, żeby kupić zbroję z dwoma imbuimentami, żeby jeden sobie zrobić na życie, a drugi na manę. Tylko się właśnie nad tym zastanawiam, bo wtedy słabsze zbrojki są takie. I tak nad tym myślę, co tutaj robić. No ale ogólnie wiadomo, nie zrobię sobie powerful imbuimentu. Musiałbym jakiegoś ziomeczka znaleźć, który w ogóle może takie coś robić, bo to ja patrzyłem, że bardzo trudny quest, mało kto ma właśnie tego questa, żeby takie coś robić, te imbuimenty. Ale myślę chyba, że może sobie zrobię znowu, ale nie, no nie wiem. Jeszcze tak patrzyłem zbroję, myślałem tak z dwoma slotami, żeby były. Ale wy doradźcie, co lepiej. Czy lepiej na jeden slot i tego arma, co teraz mam? Czy lepiej sobie wziąć na dwa sloty jakiegoś kupić i wrzucić HP i manę? Bo teraz ogólnie mi się skończyło, to na softbootsach expie, które dostałem od ziomeczka w prezencie od widza. No i fajnie na softbootsach, bo też szybko nawet mana rośnie. No ale wiadomo, coś muszę tu pomyśleć, bo mi się skończył imbu, więc trzeba działać. I teraz wybrałem się dlatego tutaj na huncika, bo muszę sobie pozbierać te totchy, czyli zęby kogo? Wampira. O. No nie tylko wampira, bo to wszyscy zresztą wampiry są te monstery. No i tak właśnie pozdobywam. Ogólnie to nawet ładny mi expik tu leci. I tam widziałem, że jest to jakieś dojście do czegoś tam. Tu jest bardzo ciekawe tereny. Ja tu nie chodziłem wcześniej, bo tak się trochę dygałem, bo mówię, kurde. No ale teraz taki wymaksowany jestem, jak ja tu już takie solóweczki robię. Skeleton Elite Warrior normalnie został scelowany, no to kurde, to ja mogę tu na lajciku chodzić i brać na michę wszystkich. Tego patrzcie, o. Ile ich tutaj jest. To są solóweczki dopiero. Na wypasie, na momencie wszystko idzie, a i softbootsy mi dzisiaj spadły tutaj, z Monstera. Aż się zdziwiłem. Fajnie. Takie, ja mówię softbootsy. Boots of Haste, czyli cichobiegi firmy Szelest mi spadły. Za nie trochę hajsiku będzie, dlatego sodzianeczka, no. To mi się podoba.
Ten przelicznik balans to źle pokazuje, to nie patrzcie na to, ile naprawdę mam golda, bo ja strzały sobie kupuję poniżej ceny rynkowej. Leczę się Strong Health potionami, a one wiadomo, on po cenie marketowej daje, a ja je kupowałem po 5 albo 6 GP sztukę. O, a to fajnie, bo tu jest szybsze wyjście, jak w ten teleporcik wejdziesz, to jest właśnie dobre. A tam na górze był bosik. O, a tu na dół się schodzi, patrzcie jak fajnie. Tutaj to jest dopiero miejscóweczka. Ja tu jeszcze nigdy nie byłem. Ale ogólnie myślałem, że te tereny są większe. Ale tutaj tak no, trochę pochodziłem, tak wiadomo. Mogliby coś więcej dodać, ale i tak nie jest źle, bo jeszcze będę musiał trochę tu i tak pochodzić, bo jeszcze za dużo zębów nie mam, jeszcze trochę tych ząbków muszę dozbierać. No a wiadomo, jak te ząbki dozbieram, trzeba będzie dalej coś myśleć, co tu robić, jak czarować zbroję. A co wy byście mi polecali? Tak napiszcie w komentarzach, czy na ten jeden slot, czy na dwa sloty jakąś zbrojkę. Tylko oczywiście na mój level mnie interesuje. No. Oj, tutaj konkret solóweczki. No już teraz to naprawdę. Ciekawie się tu expi, bo kiedyś to się trochę dygałem, a teraz wiadomo, tu łuczek. Powzmacniany jestem i ładnie idzie. No i ogólnie dzisiaj jest weekendzik. Jak tam zaopatrzyliście się w jakieś wzmacniacze wysokoprocentowe? Bo ja zaopatrzyłem się. W promocji było w netto. Co było w netto w promocji? A. Harnaś. Za 15 złotych 8 puszeczek. Ale moc będzie po tym, kurde. Na weekend starczy na lajciku. A to do podziału na dwie osoby, to starczy na lajciku. Tyle harnasia. Ale taka cena weź i nie kup, no. I tak. Chciałem powiedzieć, że te potworki potrafią mocno walnąć. Ten Vampire Bridge to według danych to tak potrafi walnąć około 600. Na te inne Wiskont niby są słabsze. Że potrafię tam walnąć, no Wiskont to tak jak patrzyłem, 200 tam potrafi walnąć. No ale ten Bridge jest najgorszy, on to naprawdę ma pociśnięcie. A no ale nie wiem, ja tak patrzę, że ja Strong Health potionami nadążam, no to chyba nie ma takiej tragedii, no. To te dane po prostu są źle napisane. Tego nie wiem, nieraz piszę te dane, ale one wcale się nie zgadzają, tak jakby było naprawdę. Tego nie wiem. Może to jakieś stare są po prostu. Jak kiedyś waliły, bo teraz to ja nie wiem. Bo ja nie mam jakiegoś takiego eku, żeby było nie wiadomo jak odporne. Ale patrzcie. Expik nie jest najgorszy, zwiedzam, ale jeszcze będę musiał dziś jedną rundkę tu zrobić wokoło. No tak, nie wiem, z 30 minut myślę będzie trwało, bo tam muszę nazbierać 26 tych zębów. Vampire Tooth, bo mi będą potrzebne do Imbuingu, bo chcę zrobić później dwa, bo i tak już moje zbroje wszystkie się kończą. Najgorsze, że mi się łuk kończy, a łuk to już ja nie wiem. Nakryta mi się skończy. Kurde, to jest najgorsze, jak się właśnie imbu kończy. Bo wtedy same wydatki, a tu na pakacz trzeba zbierać. Mam 98 Tibia coinów, to nie jest najgorzej. A ja ogólnie słyszałem, że coś Tibia wbija się na rynek krypto. Tego ciekawe, czy swój token jakiś stworzyli już, czy może stworzą dopiero? Na jakich giełdach będą notowani? Na tych bardziej znanych? Ciekawe, jak to tam będzie. Czy po prostu będzie tylko taki token, że po prostu możesz sobie wpłacić na portfel, a na żadnej giełdzie nie będzie, bo i takie są nieraz takie fejkowe tokeny, słabe. Dlatego zobaczymy, jak to się rozwinie, bo tam na razie mogę sobie gadać. Zobaczymy, jak tam to wyjdzie. No i ogólnie to widzicie, tutaj sobie nawalam. Dziękuję za obejrzenie odcineczka, mam nadzieję, że się podobał. Życzę wam miłego weekendu, spokojnego. No i tam obkupcie się w taterki, kto lubi pić, a kto nie lubi, to weźcie tam orężady sobie nakupcie, albo wody jakieś. No dobra, to trzymajcie się, cześć!
O.
O. Ale się. Nie wiem. Oficery widzą drogę, myślą dobrze.
O ja, fajnie się expi, ale już zaraz, tu będzie save server. Ja dziękuję. Nie, teraz to już muszę uciekać, nie mam tutaj czasu. Tutaj już nie ma za bardzo czasu, uciekam, bo zaraz SS będzie i co? I mnie tu wyloguje? Nie, do depo trzeba lecieć. O, za 5 minut to zdążę dolecieć. Trzymajcie się, cześć. Ale jeszcze wam coś pokażę, co ja mówię cześć. Patrzcie, bo chciałem w ten teleporcik wejść, zobaczyć, gdzie mnie przeteleportuje, bo kiedyś to ja wracałem. Nie pomyślałem, że można wejść, a teraz patrzcie, tu się wbijam i już jestem na wylocie. No dobra, narka.